Tajemnicę. Zanim powiedziałem na dole, patrzyłem, kto wygrał. I ja już wiem. Co to za klaski? Przecież jeszcze nie przeczytałem. Wrocław, dwudziesty szósty zero jeden. Proszę Państwa.
To dzisiaj. To na pewno dzisiaj, to na pewno teraz.
Tak, proszę Państwa, i dla wszystkich internautów, którzy tam są przed y, monitorami, trochę szkodzą wzrok, ale powiem z największą przyjemnością i w ogóle zdumiewająca osobowość, y, nie, nie moja, zwyciężczyni. Muszę Państwu powiedzieć, że w tym roku zwyciężczyni kobieta roku w tym wielkim finale została pani Martyna Kaczmarek.
Wielkie brawa!
Wielkie brawa. Martyna, wszystkiego dobrego.
Proszę Państwa, wręczenie kwiatów, wręczenie czeku na dwadzieścia tysięcy złotych i zaproszenia na profesjonalną sesję zdjęciową. To wszystko dla pani Martyny. Dla pani Martyny Kaczmarek. Wielkie brawa, proszę Państwa. Działa.
Ja tylko chciałabym jedną rzecz, bo wiem, że dzisiaj długo przedłużałam i w ogóle, ale są tu dzisiaj ze mną moi wspaniali rodzice, którzy nigdy nie powiedzieli mi, że to, co chcę zrobić, nie ma sensu, że nie uda ci się. No bo jaka dziewiętnastolatka zakłada fundację w wieku dziewiętnastu lat? <laughs> I oni nigdy mnie nie powstrzymali, a dzisiaj jeszcze obchodzą rocznicę ślubu. I bardzo ich kocham, wielkie brawa!
Wszystkiego najlepszego!
I dziękuję wszystkim wolontariuszom fundacji, bo gdyby nie wy, to nie bylibyśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy. Dziękuję. I wszystkim dziewczynom tutaj. Wielkie brawa dla was. Naprawdę.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Panie Mariuszu, ja widzę błysk w pana oku.
To nie błysk, to łza.
To łza radości i szczęścia.
To łza e, radości, jak najbardziej szczęścia, która, nie będę ukrywał, po raz drugi się pojawiła dzisiejszego wieczoru. Pierwszy raz pojawiła się w momencie wręczania wam, e, moje niezwykłe panie, kwiatów. Oglądając e, prezentację każdej z was, nie ukrywam, że coś mnie złapało za serce i trzyma do tej pory. E, I stąd też ta łza, która się w chwili obecnej po raz drugi pojawiła dzisiejszego wieczoru. E, Gdzieś wcześniej a, pomyśleliśmy, a przecież ja pomyślałem jeszcze nad jedną kwestią i stąd też w pewnym momencie były wam, było wam zadane jedno, tak z perspektywy czasu można stwierdzić podchwytliwe pytanie, co by było gdyby? Każda z was jest niezwykła, każda, za każdą z was stoi niesamowita historia. Gratuluję każdej z was osobna, bo po, po sportowemu ja bym powiedział, albo mógłbym powiedzieć, że zwycięzca jest zawsze jeden i tak, i tak rzeczywiście jest, ale za każdą z was stoi niesamowita historia i w moim przekonaniu każda z was jest, jest, jest dzisiejszego wieczoru zwycięzczynią. Gratuluję bardzo serdecznie.